Mati, takie szybkie, niezobowiązujące pytanie.
Zaczyna się.
Oczywiście nie ma tutaj ani dobrych, ani złych odpowiedzi. Mów to, co masz na sercu, ja absolutnie nie będę zła.
No to ja chyba déjà vu mam.
Déjà vu, idioto. Ale dobra, zaufaj mi, bo tego jeszcze nigdy nie słyszałeś.
No dobra, Misiek, co tam?
Gdybyś znalazł się w pokoju pełnym twoich ex i mnie, i miałbyś wybrać tylko jedną osobę, kogo byś wybrał?
Oczywiście ty.
Eee, źle.
Co źle? To nie miałbym wybrać ciebie?
Prawdziwe pytanie brzmi, co ty robisz w pokoju pełnym twoich ex? Jak ty w ogóle żeś się tam znalazł i po co?
Ale...
I jeszcze jakim cudem namówiłeś mnie do tego, żebym była tam z tobą? Nie sądzisz, że to jest chore?
No to ty mi zadałaś takie pytanie.
Hejka besties, dzisiaj robimy Get Ready With Me i opowiem wam, jakie chore fantazje ma mój mąż.
Sama sobie robisz te dramaty.
Czy ty mnie w ogóle kochasz?
No oczywiście.
Przecież my już się nawet nie dotykamy stopami, jak idziemy spać.
O Boże. No co ty, Misiek?
Mam tego dosyć, mam tego po dziurki w nosie. Siedź sobie w tym pokoju pełnym twoich ex.
Dobra, pytanie numer dwa.